Adventstürchen Nummer 17. Polish Edition. Tekst i ilustracja David McKee. Elmer i Róża. Mała przyjaciółka Elmera, Róża, oblewa się rumieńcem od stóp do głów, albo czasami od samej głowy aż po stopy, ale nigdy od końca ogona po koniuszek trąby. Elmer, słoń w kratkę i jego kuzyn Wilbur obserwowali inne słonie. Wesołe chłopaki, uśmiechnął się Wilbur, ale mało wyjątkowe, stwierdził. Każdy z nich jest jedyny w swoim rodzaju, podkreślił Elmer. Nie są to tylko takie kolorowe jak my. Wyobraź sobie całe stado słoni, takich jak ty czy ja. Wtedy nadleciał ptak i zawołał. Dziadek Eldo chce was widzieć, obu. Chodźmy, Wilbur, powiedział Elmer. Dziadek Eldo szukał czegoś w krzakach. Gdzie ona jest? Mruczał do siebie. Kiedy zobaczył, że nadchodzą Elmer i Wilbur, stwierdził. Pewnie ukrywa się przed wami. Ale kto? O kim mówisz, dziadku? Zapytał Elmer. O Róży, odpowiedział dziadek Eldo. Oddaliła się od stada, które przechodziło niedaleko stąd. Musicie ją odprowadzić. O, tam jest. Nie bój się, Różyczko. Podejdź bliżej. Poznaj, proszę, oto Elmer i Wilbur. Zza drzewa nieśmiało wyglądała mała, różowa słonica. O, wykrzyknęli zaskoczeni Elmer i Wilbur. Bardzo ładna, dodał szybko Elmer, a Różyczka poróżowiała jeszcze bardziej. Ona łatwo się rumieni, wyszeptał dziadek Eldo. Pewnie dlatego nazywają ją Różą, wyjaśnił. Bardzo mi miło, odpowiedziała mała słonica i znów się zarumieniła. Podążajcie za śladami, które słonie ze stady róży zostawiły nad jeziorem. Dotrzecie tam szybciej niż ja. Żegnaj, Różo, powiedział dziadek Eldo. Do widzenia, odpowiedziała grzecznie Różyczka, rumieniąc się i pobiegła za dwoma słoniami w kratkę.
Nad jeziorem Róża, Elmer i Wilbur spotkali innego słonia. Róża spojrzała na niego zdumiona i ukryła się pomiędzy kolegami. Cześć, Elmer! Cześć, Wilbur! Przywitał przyjaciół słoń. Cześć, kontynuował z zakłopotaniem, patrząc na słonicę. Różo, pospieszył z pomocą Elmer. Po tym jak słoń odszedł, Różyczka stwierdziła, ależ on jest dziwny. Aby umylić sobie wędrówkę, słonie urządzały od czasu do czasu wyścigi. Róża je uwielbiała, ponieważ jakimś sposobem zawsze wygrywała i za każdym razem rumieniła się jeszcze bardziej. Pomiędzy wyścigami Wilbur popisywał się swoim głosem i udawał lwa ryczącego zza skały. Róża, piszcząc z zachwytu, rumieniając się tak bardzo, że jej policzki nabierały czerwonego koloru. Trzymała się blisko Elmera. Elmer tylko się uśmiechał. Nagle Róża zawołała: Słuchajcie, moje stado jest już tu za wzgórzem. Dalej pójdę sama. Dość niezwykle z was słonie, szczególnie ten szary, którego spotkaliśmy. Moglibyście zdenerwować moich przyjaciół. Oni są tacy, no nieśmiali. Dziękuję wam za pomoc. Odwiedź nas czasem, krzyknął za nią Elmer. Niezwykły szary słoń? Zdziwił się Wilbur. O co jej chodziło? Pewnie żartowała, wyjaśnił Elmer. Elmer i jego kuzyn obserwowali ze wzgórza, jak Różyczka bezpiecznie dołączała do stady. Ona jednak nie żartowała, powiedział Elmer. Teraz rozumiem, dlaczego szary słoń wydał jej się dziwny. Okazało się, że wszystkie słonie w stadzie Róży były różowe. Wracając do domu, słonie spotkały dziadka Eldo. Dziadku, wiedziałeś, że wszystkie słonie ze stada Róży są różowe, prawda? Zapytał Elmer. Tak, chciałem, żebyście zobaczyli, odrzekł dziadek. Róża jest bardzo miła, stwierdził Wilbur. Myślałem, że to ona jest wyjątkowa, a jej się wydawało, że to szary słoń jest wyjątkowy. Pewnie wszystkie słonie są miłe, zarówno te wyjątkowe, jak i zwyczajne, dodał Elmer.
Pamiętaj o tym, co powiedziałeś, Elmer. Uśmiechnął się od ucha do ucha Wilbur. Wyobraź sobie całe stado słoni, takich jak jeden z nas. Szczególnie takich jak ty, Elmer, zaśmiał się dziadek Eldo. Elmer też się uśmiechnął, ale nic nie odpowiedział. Wyobrażał sobie całe stado słoni w kolorową kratkę. Czytała Nicole Zeren.